Gmina Lubicz to jedna z najliczniejszych gmin w regionie. Mieszka w niej dwadzieścia tysięcy mieszkańców, a największe miejscowości jak Lubicz Górny, Lubicz Dolny, Grębocin, Złotoria czy Krobia liczą blisko dwa do trzech tysięcy mieszkańców. Gmina od lat z sukcesem pozyskuje środki unijne. W ostatnich dziesięciu latach ponad trzydzieści pięć milionów złotych.
Gmina Lubicz pięknieje. Rozpoczęliśmy właśnie termomodernizację budynków szkolnych. Modernizujemy, rewitalizujemy Centrum Górnego Lubicza. Zachęcamy inwestorów, aby tutaj rozpoczynali działalność gospodarczą.
Gmina ma charakter podmiejski, graniczy z Toruniem. Osiedla mieszkaniowe sąsiadują z obszarami chronionego krajobrazu i rezerwatami przyrody. Niezwykle malownicza jest Dolina Drwęcy i rozległe kompleksy leśne. W gminie aktywnie działa ponad pięćdziesiąt stowarzyszeń i fundacji. Prężnie funkcjonują ochotnicze straże pożarne, kluby seniora, koła gospodyń wiejskich, stowarzyszenia sołeckie. Gmina Lubicz jest znakomicie położona względem najważniejszych szlaków komunikacyjnych kraju. Na terenie gminy zlokalizowane są dwa węzły autostradowe A jeden. Przebiegają tu dwie drogi krajowe krzyżujące się z obwodnicą Torunia. Walory gminy to liczne i ciekawe zabytki, na przykład ruiny zamku Kazimierza Wielkiego w Złotorii, położonego u zbiegu Drwęcy i Wisły, czy zabytkowy kościółek Świętej Barbary w Grębocinie, gdzie od kilkunastu lat z powodzeniem funkcjonuje prywatne Muzeum Piśmiennictwa i Drukarstwa z unikalnymi w skali światowej zbiorami. W gminie Lubicz działa tysiąc dziewięćset firm, tych niewielkich, jak i dużych, należących do największych potentatów światowych. W Lubiczu Dolnym w firmie Nestle Pacific produkowane są batoniki zbożowe sprzedawane w całej Europie. Gmina wciąż stara się pozyskiwać nowych inwestorów, co od lat się udaje. Gmina od dwóch lat termomodernizuje cztery szkoły podstawowe, w tym największą z nich w Lubiczu Górnym. W Lubiczu Dolnym i Młyńcu szkoły dzięki instalacjom fotowoltaicznym produkują większość potrzebnej na własne potrzeby energii elektrycznej. Od dwa tysiące ósmego roku na terenie gminy otwarto pięć boisk wielofunkcyjnych typu Orlik. Wybudowano też pełnowymiarowe hale sportowe w Lubiczu Górnym i Grębocinie oraz Złotorii. Gmina Lubicz cały czas rozwija się z myślą o komforcie życia mieszkańców. Warto tutaj zamieszkać i zainwestować.